Sumienie z odzysku. Jak zaufać samemu sobie i cieszyć się potencjałem swojego życia. Zapraszamy. Tak sobie wyobrażam ludzi, którzy włączają rano te nasze filmiki, ktoś zęby myje, ktoś kawę pije rano, ktoś jedzie samochodem ledwo przytomny. Znaczy tak moje poranki wyglądają, że jestem ledwo przytomny.
W aucie.
Trzy go- <laughs> I bywa, że i w aucie. Tak średnio to dwie trzy godziny potrzebuję, żeby dojść do siebie i zacząć jakieś takie myśli zbierać. Wy tak macie?
Bardzo często.
Bardzo często. To jest podobno cecha ludzi A D H D.
Ja tak nie mam.
No właśnie, nie masz A D H D.
Szybka diagnostyka.
<laughs> Szybko, bez uprawnień zdiagnozował. Dobrze, że leków nie przepisuje. Będzie w tym ty- dzisiaj, w, w tym dniu będziemy rozmawiać o sumieniu i, i bardzo mocno się wiąże z tym w niektórych miejscach jakoś tak zdyskredytowane, zdyskredytowana wina, poczucie winy. I no, no, no chcemy jakoś tak to połączyć, no bo każdy z nas wie, że jest wina, jest sumienie. Rozmawialiśmy o pięknej przygodzie pójścia w świat gdzieś dalej, a jak te moje przeżywanie winy jest, no mi się źle kojarzy, nie? Że, że jak przeżywam winę, to ona ma taką skalę, że mnie paraliżuje od razu, nie? Tak lamają ludzie, tak mają niektórzy. To co?
To pytanie, czemu tak masz? Czy, czyli jaka jest koncepcja Pana Boga pewnie?
Ja nie powiedziałem, że tak mam. No.
Ja uwielbiam y, króla Dawida, bo on jest taką świetną biblijną postacią, dla mnie wzorem przeżywania winy po zrobionym złu i to bardzo wielkim złu. I on w swoim psalmie pięćdziesiątym pierwszym, jak śpiewa do Boga, y, że wie, co zrobił, ale też wie, kim jest Bóg, który może go z tego wyciągnąć, to to jest dla mnie taki obraz tego, jak ja chcę przeżywać moją winę. Wczoraj mówiliśmy trochę o tym, że grzech to jest nietrafienie do celu. No i teraz spotykam się z moim grzechem. To wywołuje we mnie dyskomfort, jest mi nieprzyjemnie. To jest jakaś konfrontacja z trudną prawdą o mnie, trudnym kawałkiem prawdy o mnie, bo grzech nie jest całą prawdą o nas. I teraz potrzebuję przeżyć uczucie winy, które się zrodzi w moim ciele. I ja teologicznie, duchowo dodam jeszcze żal za grzech. Ale w taki już pozytywny sposób. Żal mnie zbliża do Boga. Żal i właściwie przeżyte poczucie winy przestaje mnie izolować. Grzech przestaje mieć nade mną władzę. Mogę powiedzieć, grzech mam zawsze przede mną. I Ty, Boże, możesz mnie z niego wyzwolić. Nie jestem w ogrodzie Eden, że się chowam w krzaki i jeszcze mówię, to ty, to ty, to ty, to zły świat. No i uciekam przed Tobą, Boże. Tylko mam takie, tak, zrobiłam źle, ale chcę z tego wyjść. Czyli to jest ta dynamika naprawiania tego, co się stało. Czyli znowu wracania do dobra. A jeżeli jest tak, jak ty mówisz, to ja bym właśnie wróciła do pytania czemu? Czy, czy to jest o koncepcji Boga, czy to jest o koncepcji tego, że ja nie mogę się mylić?
i widzę, że coś jest nie tak, więc mam jakąś dysharmonię w sobie i nie jestem w stanie tego przyjąć, czy to jest o oczekiwaniach? O czym to jest?
No to tam jest dużo wątków, które poruszyłaś, nie? Ale jakby byśmy zostali przy tym wątku, powiedzmy, takiego dobrego przeżywania winy, to mi się ono kojarzy ze smutkiem, ze stratą, nie? Że straciłem szansę na realizowanie swoich wartości, straciłem szansę na dobre funkcjonowanie w jakiejś relacji z inną osobą, albo zrobiłem coś złego i mam smutek taki, że nie jest dobrze. I wydaje mi się, że to jest bardzo takie, nie, nie wiem, czy to jest dobre określenie, no, ale zdrowe przeżywanie winy, nie? I jednocześnie mamy obok tego takie y, określane jako neurotyczne poczucie winy, jakby, czy, czy w ogóle w niektórych środowiskach się mówi, że na każdą winę się mówi, że to jest neurotyczne i nie słuchaj tej winy, pocieszamy tego człowieka i tak dalej, nie? Tak jakby wina to w ogóle lepiej, żeby ją wymazać, to przeżycie, czy, czy, czy to coś z, z naszego normalnego funkcjonowania, nie?
No to jest w ogóle tak, jak o, o was słuchałem, to sobie pomyślałem o tym, co często powtarzam w trakcie leczenia i mówię o tym, że ważne jest, żebyśmy potrafili naprawiać, że coś tracić, niszczyć, psuć, będziemy siłą rzeczy, to jest nieuniknione, ale będziemy potrzebowali, nie, tego poczucia winy do tego, żeby właśnie wychodzić do naprawiania. I oczywiście można mieć ten taki regulator, gdzie faktycznie, nie, to będzie nazwane neurotycznym poczuciem winy, czyli takim, które nas zamyka w sobie, a nie...
Że jest takie nie do uniesienia, że skala jest taka, pik od razu wielki.
No, gdyby nie poczucie winy, to byśmy nie naprawiali w relacjach.
No tak, tak.
To jest bardzo istotne, że ktoś może właśnie przeżyć czy doświadczyć tego, że coś może komuś sprawiłem jakiś trud, jakąś przykrość. Jeśli ja się zamknę tylko w sobie, to będzie takie, nie wiem, czy neurotyczne to czasem może być depresyjne poczucie winy, nie? No, ja zły, ja najgorszy, tylko ja, ja, ja wtedy trochę tak to jest ciekawe, bo to jest dobre kryterium. Jeśli w poczuciu winy jestem tylko ja i nie, nie, nie ma drugiego człowieka, to znaczy, że nie mówimy o, o, o relacji z drugą osobą, czyli ja nie mam czego naprawiać, tylko się katować.
Świetne, świetne w ogóle.
A jeśli ja, ja widzę, że ja coś popsułem, no to dojrzała relacja zakłada, że naprawiam. Tak się potocznie mówi o tym, biorę to na klatę, nie? To bardzo lubię. To jest takie też ciekawe określenie.
Ale rewelacja, w ogóle świetne rozróżnienie robisz, nie? Że, że...
Nie, wtedy jestem do relacji. Nawet jeśli to by miała być relacja ze mną, ale ona wtedy zakłada, nie, że ja coś w sobie chcę naprawić, a nie, że się skopię, skatuję i, i porzucę. I powiem, taki jesteś właśnie i kropka.
A powiedz, czy na przykład y, jeśli ktoś ma tak, że ma to takie depresyjne zamyk- przeżycie, które zamyka mnie ze sobą samym w smutku, tak, takim wysokim, na wysokim poziomie, albo Albo takie przeżycie, które zamyka mnie z jakimiś oskarżającymi myślami, ale to, to jest tylko we mnie. To czy metodą na wychodzenie, powiedzmy, z tego byłoby wyciągaj to do ludzi, czyli idź do jakiejś osoby, wobec której to masz i przegadaj sprawę. Czy to jest dobry pomysł na radzenie sobie z tym?
W tych skrajnych przypadkach, kiedy mówimy na przykład o depresji, no wydaje się, że to jest jedyny, jedyny dostępny taki sposób poradzenia sobie. No poza farmakologicznym, który nas w jakiś sposób będzie stabilizował, no to to, że my idziemy i właśnie w relacji, nie? Widzimy, że ktoś nam pokazuje, okej, ale nie jesteś tylko ty, nie? Żyjesz wśród innych ludzi, nie, nie, nie jesteś samotną wyspą, jesteś połączony, jesteś w społeczności jakiejś.
Ja przedwczoraj miałem taką sytuację, że tam miałem spotkanie yy, i wyskoczyłem na to spotkanie, zostawiając taką inną osobę, z którą spędzałem cały dzień właściwie i potem wróciłem i z takim poczuciem winy, że mówię, kurde, dopiero się zorientowałem, że jakby zostawiłem cię samą, nie? Tam i tak dalej, nie? I wypowiedziałem to, ale byłem naprawdę taki rozdygotany, bo tam się spodziewałem jakiejś awantury chyba. Wypowiedziałem to i potem, nie, no spoko i tak dalej. Że gdzieś w tle było takie zrozumienie i dopiero jakby ta reakcja osoby mnie jakoś uspokoiła, czyli ja wtedy byłem w takim może nawet neurotycznym, tak, poczuciu winy i, to, i dopóki to trawiłem w sobie, nie wypowiedziałem wtedy, to mnie faktycznie oddzielało od tej osoby, nie? To jest to, o czym mówisz?
To jest to.
Czyli dobrze wypowiadać, bo mi to pomogło.
No i zobaczcie, co robi nam spowiedź. Nie? Że, że spowiedź jest wypowiedzeniem w, mam nadzieję, bezpiecznym miejscu.
Różnie bywa, to wiemy.
No, wiemy, no ale mam nadzieję, że w bezpiecznym miejscu dokładnie tego, o czym my tutaj rozmawiamy.
To szukajmy bezpiecznych miejsc, no. Hmm. No to szanowni państwo, wskazówka, jak z tym sumieniem na co dzień dalej funkcjonować, że jak coś mnie zamyka w sobie, ja to dziękuję za to, to taka cenne, jak coś mnie zamyka w sobie, to to jest bliżej neurotyczne, tak to powiem w skrócie, w cudzysłowie, nieprofesjonalnie, jakiegoś przeżycia mojego, które nie spełnia tej funkcji zbliżania mnie do ludzi, bo sumienie zawsze jest w relacji i jak mogę, to to, co przeżywam, wyciągam do relacji.
W cudzysłowie.
To jest postępowanie w zgodzie z sumieniem. No, dla mnie bardzo cenne. Dzięki. A jutro porozmawiamy o próbie łączenia tych rzeczywistości wszystkich, w których jesteśmy w tym tygodniu. No to do zobaczenia.
Odwiedź aplikację Pogłębiarka i korzystaj z codziennych odcinków oraz z medytacji. Wejdź w zakładkę kursy, aby zobaczyć wszystkie odcinki. Zapisz się na kurs na stronie pogłębiarka kropka p l, aby mieć dostęp do dodatkowych materiałów. Zapraszamy.